Loża radiowa.
W drugiej godzinie Loży Radiowej witam Marek Świercz i no, kolejny polityk, kolejny czarny koń bym powiedział, bo ten, który nie wiadomo, czy miałby wygrać, czy nie, tak mówiono, że nie wygra, a wygrał jednak, to ten czarny koń to Konfederacja. Cztery bardzo znane nazwiska wśród 11 posłów: Krzysztof Bosak, Janusz Korwin-Mikke, Grzegorz Braun i Robert Winnicki. Nawet sobie tak pomyślałem, że może to takich czterech jeźdźców apokalipsy, przynajmniej w oczach niektórych, bo przyjadą i nie wiadomo, jak namieszają w tym polskim parlamencie. No i o to już za chwilę zapytam naszego kolejnego gościa, Daniel Szkarupski, Konfederacja. Dzień dobry, panie Danielu.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Danielu, czym jest Konfederacja? Jakie środowisko stworzyły to ugrupowanie?
Przede wszystkim partia Ruch Narodowy oraz partia Wolność Janusza Korwin-Mikke to były dwa pierwsze i największe środowiska, które tworzyły Konfederację jakiś czas temu. Stopniowo dołączali do niej kolejni koalicjanci, oczywiście szanowny pan Grzegorz Braun, znany ze słynnego Szczęść Boże, tak, ale również potem środowiska kresowe i w tych wyborach także środowiska rolnicze z nami startowały, tak więc to jest dosyć szeroka, można powiedzieć, swoista koalicja, ale tymi głównymi filarami oczywiście pozostaje Ruch Narodowy i Partia Wolność.
No właśnie, bo powiem panu, że jak tak czytałem komentarze powyborcze, to w pewnej chwili Janusz Korwin-Mikke stwierdził, że jeżeli nie będzie 15 mandatów, czyli jeżeli nie będzie klubu, to być może będą dwa różne koła. Będzie koło Ruchu Narodowego i koło Wolność, ale dzisiaj Robert Winnicki ogłosił, jak prezes Ruchu Narodowego, <coughs> że jednak razem.
Tak, rzeczywiście gdzieś tam to padło z ust Janusza Korwin-Mikke i tutaj bodajże pan Kulesza również między wierszami gdzieś to przemycił wczoraj podczas konferencji prasowej, ale ostatecznie stwierdzono, że będzie to jednak jedna wspólna struktura, tak, nie zaś taki podział. No, to głównie wynikało z tego, że myślano tutaj o tym, żeby jak najwięcej czasu do wypowiedzi było. Tak? Dwa koła poselskie mogą zabierać zdanie dwa razy. Tak? Ale ostatecznie stwierdzono, że jednak tutaj Konfederacja jako ten wspólny front powinna trzymać się razem.
No bo to chyba jest kwestia też pewnego lansowania szyldu, prawda? Bo to jest nowy szyld stosunkowo, bo on się pojawił przed wyborami do Europarlamentu. Jeżeli ma zapaść w pamięć wyborcom, no to trzeba pamiętać, że to jest jedna Konfederacja.
Tak, no, zgadzam się tutaj jak najbardziej. To jest szyld raczej jeszcze nieznany ludziom w województwie opolskim. Mieliśmy też takie sytuacje, gdzie niektórzy państwo rozpoznawali szyld Ruchu Narodowego, a jak zobaczyli szyld Konfederacji, to tak zastanawiali się, o co właściwie chodzi. I rzeczywiście ten nowy, świeży szyld trzeba wypromować żeby pokazać w końcu tą ideową prawicę w Sejmie.
A czym się ta ideowa prawica różni od tej prawicy, która jest kojarzona w tej chwili głównie ze Zjednoczoną Prawicą właśnie rządzącą? Co was różni?
Tak. Przede wszystkim myślę, że podejście do kwestii gospodarczych to chyba najbardziej widać różnicę między nami a z tak zwaną Zjednoczoną Prawicą. Jesteśmy raczej za obniżeniem podatków, zmniejszenie tego uścisku fiskalnego, zwłaszcza dla małych i średnich przedsiębiorstw. Zaś tutaj widzimy po rządach pana premiera Morawieckiego i Zjednoczonej Prawicy, że ten ucisk fiskalny się nie zmniejsza. Idziemy w całkowity socjalizm. To nawet Jarosław Kaczyński ostatnio wspominał o tradycjach socjalistycznych. Myślę, że to jest taki główny punkt, który odróżnia nas, jeśli chodzi o Zjednoczona Prawica Konfederacja.
Ale tych tradycjach socjalistycznych raczej <laughs> przedwojennych niż tych, które były kojarzone z PZPR-em.
Cóż, no, najprawdopodobniej, znaczy nie siedzę w głowie Jarosława Kaczyńskiego, on jednak też jest dosyć w dużej mierze, czy tego chce, czy nie, produktem komunizmu, tak, gdyż wychowywał się w komunizmie, taki chcąc nie chcąc, tak mógł dużo wzorców i z tamtego poprzedniego systemu zaczerpnąć.
No, wychowywał się w tamtych czasach.
Tak? No oczywiście podejrzewam, że gdybyśmy spytali Jarosława Kaczyńskiego o to, powiedziałby, że oczywiście wzorce socjalistyczne rodem z drugiej RP, nie zaś z PRL-u.
Mówi pan kwestie gospodarcze, a światopoglądowe?
Myślę, że tutaj w kwestiach światopoglądowych niektórzy mogliby powiedzieć, że jesteśmy bardzo do siebie podobni. Różnica tylko polega na tym, że my idziemy rzeczywiście coś zmieniać w tym temacie. Prawo i Sprawiedliwość deklaratywnie jest partią chrześcijańską, katolicką, zaś pewne postulaty takiego swojego chrześcijańskiego, konserwatywnego elektoratu pozostają niespełnione, jak choćby zamrożony projekt Stop Aborcji, tak? Czy teraz odsunięty w czasie Stop Pedofilii, który wczoraj miał bodajże pierwsze czytanie w Sejmie, tak? A miało być to już przed wyborami, tylko Prawo i Sprawiedliwość postanowiło to przesunąć, bo temat drażliwy i nie chcieli drażnić elektoratu bardziej liberalnego.
No stop pedofilii, tak czytam komentarze, nie znam szczegółów tego projektu, ale no jest mocno krytykowany za to, że jest przesadny.
Cóż, rzeczywiście jest to dosyć radykalny projekt ustawy. No, jest to właściwie projekt na pół strony, ale mówi on o jawnej po prostu penalizacji za tak zwaną edukację seksualną względem standardów WHO. No jest to odpowiedź na dosyć radykalny przekaz tej lewej strony i odpowiedź radykalna prawej strony jest taka sama, jest adekwatna.
A, czyli oni pchają <clears throat> w swoją stronę, a wy w swoją.
Cóż, tak wygląda polityka. Na wojnie nie wyciąga się szabelek na czołgi, tylko uderza się raczej tym samym kalibrem.
I myśli pan, że ten projekt przejdzie?
Cóż, zobaczymy. Prawo i Sprawiedliwość ma teraz właściwie dogodną sytuację, by ten projekt przeszedł i to głównie od nich zależy, czy ten projekt przejdzie. No my tutaj jako Konfederacja chcieliśmy być takim języczkiem uwagi, móc popychać to w tym kierunku, by ten projekt jednak przeszedł. Dlatego cieszymy się, że mamy reprezentację dość silną liczebnie i jakościowo, bo jest to 11 posłów i wielu już ma doświadczenie, jeśli nie w pracy parlamentarnej, to w pracy jako asystenci poselscy.
Do rozmowy z naszym gościem wrócimy za chwilę. W Loży wracamy do rozmowy o Konfederacji. Naszym gościem jest Daniel Szkarupski. Właśnie, panie Danielu, a pan reprezentuje którą nogę Konfederacji?
Ja osobiście reprezentuję Ruch Narodowy, czyli tą narodowo-konserwatywną, narodowo-chrześcijańską część Konfederacji. Tak jak już wspominałem, jedno z pierwszych środowisk, które zakładało partię Konfederacja, czy środowisko Konfederacji.
Tych ugrupowań, tak mówiąc obrazowo, narodowych, to my kilka mamy w Polsce, czy mieliśmy, bo pamiętam i Młodzież Wszechpolską, Obóz Narodowo-Radykalny, Narodowe Odrodzenie Polski, to takie już było bardzo, bardzo radykalne. I potem pojawił się Ruch Narodowy. Jak one się ze sobą, nie wiem, łączą jakoś, czy współpracują, czy to są zupełnie różne środowiska?
Czy są to na pewno środowiska, czy tak, Liga Polskich Rodzin.
No jeszcze była Liga Polskich Rodzin, też kojarzona.
Znaczy środowisko jest jedno, oczywiście, aczkolwiek są to różne organizacje. Młodzież Wszechpolska, z której ja się osobiście wywodzę, w której zaczynałem swoją działalność społeczną, jest to organizacja przede wszystkim ideowa, mająca na celu kształtowanie przyszłych kadr. I właśnie
Jak to się mówi ładnie, formacyjna, tak?
tak, jest to organizacja formacyjna, ale również społeczna. Tak? Ona ma właśnie przygotować ludzi, młodych ludzi do tego, by w przyszłości zajmowali istotne funkcje, nie tylko polityczne, ale jak widzimy, właśnie bardzo dużo z tej reprezentacji narodowej, Ruchu Narodowego w Sejmie to są działacze Młodzieży Wszechpolskiej.
Młodzież działa dalej?
Tak, oczywiście, Młodzież Wszechpolska.
Ona jest, nie wiem, zapleczem Ruchu Narodowego, jakoś kooperujecie?
Współpracujemy jak najbardziej, aczkolwiek nie jest to formalne zaplecze Ruchu Narodowego, nie jest to żadna młodzieżówka, jest to organizacja posiadająca całkowicie odrębną strukturę organizacyjną i odrębne osoby decyzyjne. Tak? Osoby z Młodzieży Wszechpolskiej oczywiście udzielają się w kampanii wyborczej. Tutaj przykład choćby właśnie Roberta Winnickiego czy Krzysztofa Bosaka, którzy są honorowymi członkami Młodzieży Wszechpolskiej, ale także kolegi Michała Urbaniaka, który też jest działaczem Młodzieży Wszechpolskiej i właśnie Myślę, że ta Młodzież Wszechpolska go przygotowała do tego, co teraz go czeka.
No dobrze, to Młodzież Wszechpolska. Ligi Polskich Rodzin już nie ma. To jest przystawka skutecznie skonsumowana przez Prawo i Sprawiedliwość, tak można powiedzieć. Środowisko zostało, politycy zostali, choć w różnych miejscach, bo Roman Giertych, kiedyś lider Ligi Polskich Rodzin, dzisiaj jest po zupełnie przeciwnej stronie politycznej niż wy.
Tak, jest to dosyć ciekawe i wielokrotnie się też nad tym zastanawiałem osobiście.
Ciekawa ewolucja, prawda?
Tak, ciekawa wolta można powiedzieć, bo to jest zmiana o 180 stopni całkowicie przejścia z tej strony uznawanej za prawicową, konserwatywną i tak dalej i przejście na pozycje całkowicie lewicowe.
Liberalny, powiedzmy, tak.
Lewicowo-liberalne, tak, Platformy Obywatelskiej, środowiska KOD-u, tak, no, jest to zagadka do dzisiaj dla mnie osobiście i myślę dla wielu osób też.
A Narodowe Odrodzenie Polski funkcjonuje jeszcze?
Ciężko mi powiedzieć, no tutaj w województwie opolskim,
Bo to nie była jakaś wielka organizacja.
czy z tego, co czytałem na początku swojej działalności społecznej, gdy rozeznawałem się właśnie w tych wszystkich środowiskach, po prostu łykałem tą wiedzę na temat tego, jakie istnieją organizacje. Rzeczywiście to Narodowe Odrodzenie Polski gdzieś się tam przewijało, ale nigdy nie spotkałem w Opolu żadnej osoby związanej z tym środowiskiem, ani we Wrocławiu, a też często tam bywaliśmy i to środowisko rzekomo było właśnie bardzo silne we Wrocławiu, więc podejrzewam, że jest to już raczej schyłkowa era tej organizacji.
A ONR?
Zaś ONR jest drugą co do liczebności najprawdopodobniej, bo tutaj nie znam aktualnych danych liczebności, jeśli chodzi o obóz narodowo-radykalny, ale to jest po Młodzieży Wszechpolskiej, tak, Ruch Narodowy jest jako partia polityczna, mówimy tutaj teraz o organizacjach społecznych i obóz narodowo-radykalny jest właśnie taką drugą organizacją społeczną wywodzącą się z przedwojennego właśnie nurtu radykalizmu narodowego.
Po Ruchu Narodowym. Po Młodzieży Wszechpolskiej.
A oni jak najbardziej działają do dzisiaj. W województwie opolskim jest to też dosyć duża grupa i aktywna. Byli w Starym Grodkowie na obchodach, tak więc i ogólnopolsko również obóz narodowo-radykalny działa.
No oni tutaj z pewnymi perturbacjami funkcjonowali, ponieważ w związku z hajlowaniem na Górze Świętej Anny doszło do tego, że chyba jeden czy dwóch <coughs> trafiło przed sąd działaczy, a organizacja w Brzegu została zdelegalizowana, wykreślona z rejestru. W pewnym momencie.
Tak, rzeczywiście. W pewnym momencie tak było. To jeszcze było dosyć długi czas przed moim zaangażowaniem się w środowisko narodowe, no tak w działalność w Młodzieży Wszechpolskiej i znam to właściwie tylko z opowieści.
Z opowieści.
Tak? Wiem, że dziś obóz narodowo-radykalny w województwie opolskim pomimo tych perturbacji dalej działa. Tak? I tutaj Myślę, że też robią kawał dobrej roboty. Obok właśnie Młodzieży Wszechpolskiej pojawiają się na różnego rodzaju wydarzeniach patriotycznych.
A co by pan powiedział tym waszym krytykom, którzy mówią, że jesteście ONR na pewno, Młodzież Wszechpolska może troszkę mniej, ale to też się pojawiają takie zarzuty organizacjami faszyzującymi.
Generalnie no jest to oczywiście kłamstwo, tak? Nie jesteśmy żadnymi organizacjami faszystowskimi czy faszyzującymi. Tak, wielu narodowców przedwojennych, działaczy Młodzieży Wszechpolskiej zginęło w Auschwitz, czy też w inny sposób walcząc z Niemcami. To było też powołane Narodowe Siły Zbrojne, które wywodziły się z przedwojennego Stronnictwa Narodowego, tak, i działali aktywnie przeciwko nazistowskiemu najeźdźcy. I nikt raczej nie pała miłością do hitlerowskiej, nazistowskiej ideologii w naszych organizacjach.
No taką gębę wam troszkę w czasach komunizmu przyprawiono.
No tak, jest to, zgadzam się, jest to produkt właśnie propagandy PRL-u, zwłaszcza tej epoki stalinizmu, gdzie właśnie była walka z burżuazją, z faszystowskim najeźdźcą.
Z tak zwaną reakcją, jak to wtedy mówiono.
Tak, z tak zwaną reakcją i wtedy podpinane też pod to były na przykład środowiska kombatantów Armii Krajowej. Tak, ci ludzie, którzy byli w Armii Krajowej, byli podpinani również pod faszystów. No, oczywiście to się zmieniło, ale jakoś niestety środowisku narodowemu ta łatka pozostała.
No choć mam wrażenie, że przy obecnej polityce historycznej, tej, która obowiązuje, to jakoś się mieścicie dość gładko, o tak bym powiedział. Nie jesteście obiektem ataków ani jakiejś tam, nie wiem, niechęci czy lekceważenia.
Tak, nasza ciężka praca u podstaw, czyli to, co jest głównym filarem Młodzieży Wszechpolskiej, to, co przeszło też do ruchu narodowego, przynosi w końcu jakieś efekty, tak? Że ludzie widzą tak naprawdę, że my nie jesteśmy tymi złymi faszystami, widzą nas, rozmawiają z nami i my robimy wiele dobrego. To są akcje charytatywne, przekazywanie darów dla dzieci na Kresach Wschodnich, czy także tutaj w województwie opolskim do domu dziecka w Tarnowie Opolskim przekazywaliśmy dary, które wcześniej sami zebraliśmy własnymi siłami. I ludzie to widzą, że to jest tak naprawdę tylko produkt medialny.
No tak, a glany noszą nie tylko <laughs> pseudofaszyści, ale nawet na przykład zbuntowane dziewczęta w liceum, prawda?
Tak, no, jest to element subkultury.
O, po prostu. Do rozmowy wrócimy za chwilę. Przed nami trzecia, ostatnia część rozmowy z Danielem Szkarupskim z Konfederacji, z Ruchu Narodowego, mówiąc tak bardziej precyzyjnie. Panie Danielu, wczoraj konferencja prasowa w Warszawie. Główny bohater tej konferencji to opolski działacz Konfederacji Łukasz Fomicz. No i wniosek taki, powiedziałbym, bardzo radykalny o unieważnienie wyborów z tego powodu, że nie zostały podane w publicznej telewizji do publicznej wiadomości właśnie informacje o tym, że sondażowo jesteście ponad progiem.
Tak, rzeczywiście była taka konferencja prasowa, która wielu wprowadziła w konsternację wręcz.
No tak, do mnie zadzwoniła córka z pytaniem, czy to prawda, że wybory będą unieważnione.
Tak, no tutaj myślę, że jednak wybory nie zostaną oczywiście unieważnione. Myślę, że to nie jest wystarczająca przesłanka. Tak? Jednak zostało to poddane do Sądu Najwyższego, bym zajął się tą sprawą. No, wynika to w pewnym sensie z tego, że rzeczywiście TVP miało opublikować te wyniki, te sondażowe wyniki,
Znaczy wykonać wyrok sądu powinien.
wykonać wyrok sądu.
Choć z drugiej strony ja rozumiem obawy telewizji, bo publikowanie w ciszy wyborczej sondaży jest zagrożone bardzo wysoką karą.
Cóż, tak, rzeczywiście no jest taka mowa, że sondaże no, nie można publikować w ciszy wyborczej, tak, to jest 1 000 000 złotych kary, które zapłacilibyśmy de facto my.
Nie można. 1 000 000 złotych za to grozi. No tak.
Ale wystarczyłoby, gdyby Telewizja Polska po prostu regularnie publikowała sondaże Konfederacji, nie pomijała, nie przemilczała Konfederacji w mediach i do tego by nie doszło.
Była taka wpadka, <coughs> to prawda. Czyli tak, ta konferencja wczoraj to taki raczej gest, tak? Próba zwrócenia uwagi na problem niż rzeczywista próba, nie wiem, unieważnienia wyborów właśnie.
Tak, no oczywiście nie mogę tutaj wypowiadać się za kolegów z Warszawy, którzy są odpowiedzialni za ten wniosek, władze centralne Konfederacji, ale przewiduję, znając ich, że właśnie takie jest zamierzenie tego zabiegu, pokazanie pewnego problemu, pewnego braku pluralizmu w naszej polityce, gdzie no rzeczywiście czasami jak oglądałem TVP, no to pomijanie Konfederacji już odnosiłem takie wrażenie, że jest wręcz celowe.
Trudno mi <coughs> wypowiadać się za kolegów z telewizji, ale panie Danielu, dobrze. Łukasz Fomicz był także krajowym koordynatorem akcji Pilnujmy Wyborów.
Pilnuj wyborów. Tak, pilnuj wyborów, tak.
Pilnuj Wyborów, tak. Ta akcja się odbyła?
Tak, akcja się odbyła. Z wielu lokali wyborczych docierały do nas informacje od sympatyków, od działaczy, którzy zechcieli wesprzeć nas w tej akcji, za co serdecznie dziękujemy przede wszystkim, a Łukaszowi gratuluję, że się udało, tak, bo to było...
No, mieszkaniec Brzegu koordynujący ogólnopolską akcję. Ho, ho.
Tak, no trzeba być naprawdę ambitnym i trzeba mieć naprawdę ogromny talent organizacyjny i Łukasz tutaj naprawdę stanął na wysokości zadania. Gdy przyszedł do nas z tą propozycją parę miesięcy temu, zastanawialiśmy się, no, mówiliśmy Łukaszowi, że to jest bardzo dobry pomysł, ale czy realny? No i Łukasz postanowił pokazać, że jak najbardziej. Oczywiście to nie jest tak, że wyszło w 100% tak, jakbyśmy chcieli, dlatego właśnie wczoraj też Łukasz wspominał, by kontynuować tę pracę, by budować ten ruch Pilnuj Wyborów dalej i to jest oczywiście do tego jak najbardziej zachęcam.
A te sygnały, które do was docierały, pokazały jakieś nieprawidłowości?
Myślę, że tutaj najlepszą osobą do wypowiedzenia się byłby Łukasz właśnie, bo to do niego też spływają te wszystkie informacje. Ja byłem tylko malutkim trybikiem w tym przedsięwzięciu. Tak, z tego, co do mnie nie dotarły żadne informacje o tym, jakoby był jakiś problem. Wręcz przeciwnie, my widzieliśmy tak naprawdę lawinowy skok, może nie lawinowy, ale dosyć spory skok w górę, jeśli chodzi o te ostateczne wyniki. Bo na początku ten wynik był już dla nas zadowalający, ponad progiem, ale mniejszy i z czasem ten wynik tylko wzrósł. Spadła niestety ilość posłów, ale
No tak, bo to efekt dużej, wysokiej frekwencji, tak?
tak, duża frekwencja była naprawdę dosyć spora.
No, gdzieś widziałem takie analizy, że głosowano na was w dużych miastach, a w dużych miastach <coughs> głosuje się zwykle na końcu wieczorem. Jakoś tak to działa, że taka mobilizacja następuje na samym finale głosowania.
Tak, generalnie ludzie w miastach jeszcze w weekend, tak, chcą odpocząć i tak dalej.
I dlatego wam wzrosło.
Wielu ludzi idzie też do kościoła w te dni i zostawia właśnie ten obywatelski obowiązek na taki wieczorny, niedzielny spacerek, gdzie przy okazji zahaczy o lokal wyborczy.
Panie Danielu, mam wrażenie, że ten Sejm, który pojawi się teraz, to będzie takie miejsce wielkiej wojny ideologicznej, bo <coughs> wy z jednej strony z takimi akcjami jak Stop Korupcji, SLD z Lewicą Razem z drugiej strony, z pomysłami na taką skrajną liberalizację prawa aborcyjnego. Będziecie się nieźle kłócić.
Cóż, spory na pewno będą, spory w polityce to nic nowego, ale zgadzam się rzeczywiście, że ten Sejm jest o tyle ciekawy, że tak naprawdę wszystkie ugrupowania stanęły na swoich pozycjach, gotowe do ataku i w sumie najbardziej należy chyba współczuć Prawu i Sprawiedliwości, bo będzie obiektem ataków z dwóch skrajnych stron, ze skrajnie prawej strony, gdzie zostaną odpalone wszystkie działa i wszystkie działa z lewej strony zostaną odpalone, a te właśnie opozycyjne partie, tak jak ta Zjednoczona Lewica i właśnie Konfederacja, stoją na takich swoich, na twardym gruncie, zaś PiS jest obiektem, będzie, podejrzewam, obiektem właśnie takich dosyć wbijania szpili.
Będzie naciskany z dwóch stron.
Tak, no rzeczywiście tutaj, chociaż posiadają powalającą większość, to jest to jednocześnie ich największą zaletą i największą wadą, tak? Bo najwięcej od nich zależy. Każdemu ugrupowaniu, czy to lewicowemu, czy prawicowemu, zależy na tym, żeby ich postulaty były realizowane. Jeśli taka Konfederacja czy taka lewica nie są w stanie sami, że tak powiem, mówiąc kolokwialnie, przepchnąć swoich projektów, no to zwrócą się ku najsilniejszym graczom i będą na nich próbować to wymusić.
Czyli co, gorąca kadencja nas czeka.
Na pewno bardzo ciekawa i gorąca. Myślę, że to będzie najciekawsza kadencja, jaką kiedykolwiek widzieliśmy.
Kto wie. A my w każdym razie informujemy też o tym, że Konfederacja jako nowe ugrupowanie parlamentarne dołącza do uczestników niedzielnej Loży Radiowej już w najbliższą niedzielę. Przedstawiciele tych 6 komitetów, które u nas startowały, czyli 5 ogólnopolskich plus mniejszość niemiecka, będą debatowali o najważniejszych wydarzeniach w kraju i w regionie.
Tak, jak najbardziej zapraszamy i oczywiście się stawimy.
Bardzo dziękuję. Ponawiam zaproszenie. Naszym gościem był dzisiaj Daniel Szkarupski, Konfederacja. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Loża radiowa.